Były detektyw Charles Boyer choruje na Alzheimera.
Przypomnij mi, co mi dolega.
Nie chce być ciężarem dla syna i przenosi się do prywatnej kliniki.
Możesz jeszcze zmienić zdanie. Wiem.
Pacjenci zakładu umierają w niewyjaśnionych okolicznościach.
Co się dzieje? Nie dotykaj mnie. Spokojnie. Co jest w białym budynku? Nie wiem. Czasem nocą, kiedy wszyscy śpią, wchodzą do pokoju i czegoś szukają.
Czy Charles jest świadkiem morderstw, czy to tylko złudzenia?
Zabierają pensjonariuszy do bloku C i już nikt ich więcej nie widzi. Loic Trewet opuszcza nas? Tak. Loic zmarł dziś w nocy. Naprawdę? Na co on zmarł? O kim pan mówi?
To będzie najtrudniejsza sprawa w jego życiu.
O co chodzi? Nic nie widziałeś, jasne?
Zobacz na kanale FILMBOX Extra.
Jak mnie nazywano, kiedy pracowałem w policji? Cortex.